Chciałbym się spytać, jak humory przed boiskiem, przed przeciwnikiem.
Przed boiskiem czy przed przeciwnikiem?
No, przeciwnika nie pytam, tylko teraz pytam, tutaj kamera, tutaj kamera jest.
Zobacz, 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 jakie mają, ale zobacz, jakie mają koszulki, kurwa, kadra Polski.
No dobra. Jakie
Wynik?
wyniki obstawiacie?
A co panu tak się język plącze, kurwa?
No, piłem trochę.
No, kurwa, w pracy?
Jestem bardzo... Dobra.
<laughs>
Jakie nastawienie na dzisiejszy mecz?
W porządku, w porządku.
No ale 3-0 i do domu.
3-0 i do domu. Tak, 4 bramki strzelam.
4 bramki. Ty strzelasz czy koledzy?
Tak, ja.
A jak na dzisiaj na plażę?
Tajna broń. Nie, dzisiaj do Włocławka, dzisiaj do Włocławka.
Plażę na dzisiaj do Wrocławia, do blondynki.
Ty no.
Będzie na żywo. Już jest na żywo.
Dobra.
To idzie na live.
Idzie na live.
Na fejsie na live to idzie.
Dobra.
I jeszcze jedno pytanie, co pan sądzi o Mateuszu Malinowskim? Kontuzjowanym, siedzi na ławce, już ma 500+.
Ej, to jest dychaja dziewiątka, kurwa, tajna broń.
Tajna broń. A powiedz, jeszcze mam pytanie, jak wam poszło z Batory mistrzu gminy?
Kurwa. Za rok zobaczymy.